Fantastycznie, drugi rok z rzędu jesteśmy mistrzami. Nic tylko się cieszyć. Gratulacje dla przeciwników. Postawili się nam, ale koniec końców my wygraliśmy. Emocje są niemiara. Brawa dla kibiców, dużo ich się zebrało. Przy takiej atmosferze się super gra. Dzięki.
Myśl przewodnia, która nam zawsze przyświeca, kibicując jednym, drugim drużynom. Ogólnie piłce, piłkarzom, piłce, dzieciom, e, ich rozwoju. To jest przede wszystkim taka, taka myśl. Od wielu lat e, turnieje organizowane na, e, w Barcianach stoją na bardzo wysokim poziomie. E, Jak tylko możemy, przyjeżdżamy tutaj na mecze, kibicujemy drużynom, także no, piątka z plusem na pewno.
To jest fajna grupa, fajnych piłkarzy. No, brakuje im, tak jak dzisiaj, no, tego, tego, no, można powiedzieć szczęścia, chociaż to nie do końca w piłce szczęście, ale no, tego coś zabrakło znowu i, i znowu wicemistrzostwo. Ich to boli. Oni kiedyś tam za dziesięć lat docenią te, te wicemistrzostwo, ale na dziś no, boli.
Co myślę o Zalanych? No jest to bardzo ciekawa drużyna. Bardzo od zawsze nam się podobało, jak oni prowadzą swoje social media. Zawsze, zawsze pokazywali, jaką są kreatywną drużyną. To jest drużyna, która nie przez przypadek jest na Flashscorze, czyli takiej no, stronie internetowej z wynikami i z Ligi Mistrzów, z tych najważniejszych wszystkich rozgrywek i Zalani Kętrzyn właśnie tam są. To też zdobywcy Wojewódzkiego Pucharu Polski z tej edycji. No, zaszli do jednej szesnastej Pucharu Polski w ogóle, nie? Odpadli dopiero z Wiarą Lecha, no, z profesjonalistami. No, Zalani nawet prezesa nie mają, a to jest taka no po prostu drużyna koleżków, którzy postanowili, że będą kopać w piłkę, a odnoszą sukcesy bardzo duże. No, to kolejny ich finał u nas.
Jestem kapitanem naszej, naszego rocznika piłki nożnej. Dobrze gramy. Mieliśmy akurat trzecie miejsce na tym barku w Polsce, graliśmy szkolne zawody i cieszymy się, że gramy w pomarańczach.
Jest fajnie i mogę po prostu by, kopać piłkę i mogę być sobą.
Koleżanki mnie zmusiły i zaczęłam grać w piłkę nożną. Pokochałam piłkę nożną.
Udało się. Było ciężko, ale myślę, że zasłużenie wygraliśmy. Dzisiaj przeciwnik naprawdę pokazał się z dobrej strony, ale myślę, że my również. Bardzo jestem zadowolony z swoich kolegów. Pokazali się dzisiaj z dobrej strony. Także będziemy dzisiaj świętować.
No cóż, dzisiaj pomarańcze znowu wybiły nam głowę, piłkę z głowy, byli o wiele lepsi, na pewno skuteczniejsi. No szacun dla młodego bramkarza Pomarańczy Korsz, bo grał z nami dwa mecze, obydwa na mega super. Nam dzisiaj wpadały bramki w naszą stronę, ale nie mogliśmy nic strzelić i tak to jest. Wygrali lepsi, więcej uśmiechu i znowu musimy walczyć za rok tutaj o lepsze miejsca.
Konfetti opadło, a emocje jeszcze opadną może za jakąś chwilę. Dla mnie, jak zaczynamy w listopadzie, najtrudniejszym dniem właśnie jest dziś. Dziś te podsumowanie. Tak, kolejki lecą, tu jest podsumowanie, emocje, każdy, każdy szczegół, każdy detal musi być dograny. Zaczynałem w Kętrzynie w dziewięćdziesiątym roku, także wielu uczestników, którzy tu dzisiaj grali, nawet w finale, to na świecie nie było, kiedy my w Kętrzynie zaczynaliśmy.
Grali pięknie. Wynik piękny, tylko nie w tą stronę to trzeba. Mecz był ciekawy, no ale wynik nie był ciekawy. No dobry mecz, tylko że no, przegrali ci, co nie powinni przegrać.
Sędziuję tutaj już trzeci rok z rzędu i myślę, że te rozgrywki są prowadzone na tak już wysokim, fajnym organizacyjnie poziomie. Ludzie się spotykają co tydzień, grają w piłkę. Fajna rozrywka, myślę, że super sprawa.
Finały są po to, żeby zawodnicy w nich grali najlepsi, a my sędziujemy po to, żeby dobrze się bawić.
Pewniakiem nie jesteśmy w żadnej dziedzinie, to czuję, że będzie dobrze. Na pewniakach łatwo się przejechać w bukmacherce.
Mówią, że prowadzicie świetnie swoje social media, a jak na boisku?
Gorzej, gorzej, na pewno gorzej. Gorzej, bo cięż, ciężko lepiej tak naprawdę. No na boisku staramy się po prostu jak potrafimy, a że potrafimy niewiele, to tak wychodzi, a nie inaczej.
Wygracie czy przegracie?
Pomidor.
Po raz kolejny nie zawiedli, że po raz kolejny zaszczycili swoją obecnością gminę Barciany i po raz kolejny hala, barciańska hala tętni życiem dzięki nim, bo to oni, to ich rodziny, ich znajomi przyjechali tutaj i to dzięki nim dzieje się to, co się dzieje dzisiaj. Jak wjeżdżałam na parking pod halę, po prostu serce mi się raduje za każdym razem, jak widzę, jak widzę pełen parking i nawet samochody za, zaparkowane wzdłuż ulicy. Także ja po prostu dziękuję bardzo.
Dzisiejszy finał to rywalizacja pomiędzy Zalanymi Kętrzyn i Oleńką Giżycko. Po raz kolejny Oleńka Giżycko zdobywa ten najważniejszy puchar w Barciańskiej Lidze Futsalu, ale o trzecie miejsce grały Pomarańcze Korsze, które zdobyły trzecie miejsce i bardzo serdecznie gratuluję. Dziękujemy wszystkim za niesamowite sportowe emocje, pasjonującą rywalizację i cieszymy się, że właśnie w Barcianach możemy gościć i organizować tak fantastyczną imprezę. Nie sposób nie wspomnieć o tych ludziach, o organizatorach. To jest Gmina Barciany, ale także osoby indywidualne, które od kilku lat organizują ten turniej tutaj na miejscu. On cieszy się niesamowitym zainteresowaniem. Świadczy chociażby o tym to, że trudno znaleźć miejsce do zaparkowania przed szkołą i przed halą sportową w Barcianach, kiedy odbywa się Barciańska Liga Futsalu. To mówi samo za siebie.
Bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować naszym sponsorom, którzy naprawdę aktywnie włączyli się, tą swoją cegiełkę dołożyli do, do tej realizacji, więc bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękuję. Bez Was by się to nie udało. Dziękuję z całego serca.
Chcemy wspierać lokalną społeczność i robimy to, co jest dobre, uważamy. Emocje są naprawdę bardzo mocne.
W moim przypadku to jest sentyment. Liga Futsalu i organizatorzy przez wiele lat organizowali to w czasach, kiedy byłem burmistrzem Kętrzyna i cieszyło się to wielką popularnością w mieście, powiecie, regionie, więc taka zawodowa, ale na takim poziomie powiatowym sportowa realizacja niezmiernie cenna.
To już dziewiąta edycja Barciańskiej Ligi Futsalu, imprezy sportowej piłkarskiej, która skupia piłkarzy, futsalowców z powiatu kętrzyńskiego, mrągowskiego, czasami też węgorzewskiego. Sporo drużyn tu przyjeżdża.
Sport i rekreacja są bardzo ważnym czynnikiem w społeczeństwie i trzeba to wspierać. To jest bardzo ważne, kształtuje człowieka i wyrabia dobre nawyki współzawodnictwa, fair play, kształtuje młode charaktery w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Powinniśmy wspierać takie inicjatywy jak ta obecna, ponieważ jest to potrzebne w naszej gminie, no i dla młodzieży też sygnał, że ktoś docenia to, co robią.
Jeszcze się nie zdarzyło, żebyśmy mieli na przykład mniej niż dziesięć drużyn w danej edycji. To tylko świadczy o tym, że podoba się zawodnikom. No to też jak zaczynaliśmy w dwa tysiące szesnastym roku, to w naszym powiecie były, była też liga w Kętrzynie, w Reszlu jeszcze wtedy była, później się pojawiła w Korszach, a aktualnie jest tylko w Barcianach. No, się utrzymało, to znaczy, że jest szansa, że robimy to całkiem, całkiem dobrze.
Kiedyś tych drużyn po czterdzieści nawet startowało, nie? Teraz w, Kę- w Kętrzynie nie ma nic. W Barcianach trzeba pielęgnować każdy szczegół, żeby te drużyny przyjeżdżały. No bo tak jak, jak tutaj łatwo zauważyć, że tu z Barcian było najmniej drużyn. Bo to były drużyny i z, z Giżycka, i z Węgorzewa, z Korsz, z Kętrzyna kilka drużyn można połączyć. No były dwie z Barcian, typowo Jurand Barciany. Ale żeby ta liga się odbywała, to trzeba pielęgnować te, te, te drużyny przyjezdne.
No i satysfakcjonuje, że oni chcą przyjeżdżać, że oni tu grają, że, że chwalą, że ta liga jest, jest dobra. No, sama frekwencja na trybunach, nie? Pełne trybuny. No, chciałbym już w tym momencie zaprosić na dziesiątą edycję, która, którą rozpoczynamy w połowie listopada. Także już można trenować. Komu nie wyszło w tym roku, zapraszam. W listopadzie zaczynamy, można się będzie zrewanżować. Gramy zawsze w piątki, żeby nie kolidowało z innymi ligami, tam, które tutaj w okolicy gdzieś są, tam w Bartoszycach jest liga, w Mrągowie jest liga, no tu w powiecie jesteśmy jedyni, nie? Także można trenować, można przygotowywać się już do kolejnej edycji.